Drugie spotkanie władz gminy z rodzicami przedszkolaków spod Grzybka odbyło się w sierakowskim gimnazjum, dokąd dzieci miałyby zostać przeniesione na czas remontu. Burmistrz Grzegorz Kubik poinformował, iż czyni starania, żeby nie przenosić przedszkolaków do gimnazjum.
Zapytałem zarząd szpitala o to, czy w budynku szpitala nie znalazłyby się pomieszczenia dla SPZOZ. Prawdopodobnie bardzo szybko się dogadamy. Oczywiście tu znów musi być współpraca z Radą zarówno powiatu, jak i gminy. Na dzisiaj ta koncepcja nie jest na tyle wykrystalizowana, szczegółowa, że nie chciałbym o niej mówić. Zatrzymajmy ją na tym poziomie i rozmawiajmy tak, jakby jej nie było.
Burmistrz wraz z dyrektor przedszkola pod Grzybkiem przedstawili koncepcję zagospodarowania pomieszczeń gimnazjum pod potrzeby przedszkolaków. Rodzice i wychowawczynie mogli też obejrzeć sale przeznaczone na placówkę.
No sale są duże, przestrzenne, ale to nie chodzi o same sale, bo chodzi o...
No ale dokładnie. Chodzi nam najbardziej o to, że toaleta i mimo wszystko jest bardzo daleko.
Toalet nie ma przy salach, nie? Jak dobrze pamiętam.
Oczywiście. To jest daleko, dobrze, tak, dobrze, że jest umywalka, ale ja sobie nie wyobrażam w czasie przerwy przechodzić z tymi maluszkami, pani przechodząca, przecierająca się, bo przypuszczam, że chciałabym to w czasie przerwy wejść, zobaczyć.
No właśnie, jak to wygląda sytuacja?
Tak, że w czasie przerwy ja wychodzę i idę z dzieckiem do toalety.
Teraz tak, co tu będzie jakieś...
Nie, to tylko tak jest postawione. Przypuszczam, że to...
Czyli rozumiem, otworzą się klasy i dzieci gimnazjalne wyjdą, tak? A tutaj będą te maluszki biegać.
Tak, tak. Nie, no to nie będziemy biegać z nimi raczej oni wyjdą.
Ale, no, ale wyjdą, nie?
Tak, ale do toalety będziemy chodzić.
No, oczywiście.
Po powrocie na salę rozpoczęła się dyskusja. Rodzice mieli dużo zastrzeżeń.
Jak pan sobie wyobraża biegnięcie z tymi dziećmi do tej toalety, która będzie zamknięta, trzeba ją odkluczyć, wejść tam, a w momencie, kiedy będzie obojętnie, to są małe dzieci, jakieś rozwolnienie, jakieś wymioty, cokolwiek, to jest tak daleko, że ja bym nie dobiegła na szczerość.
Nie jestem zadowolona z tego miejsca, tak obojętnie, jakie cudowne tu będą, ze względu na moje dziecko, tak?
Porozumienia nie udało się osiągnąć. Zgody rodziców, przynajmniej tych obecnych na zebraniu, żeby umieścić dzieci w budynku gimnazjum, nie ma. Jeśli burmistrzowi nie uda się dogadać z samorządem powiatowym, rozmowy z rodzicami na temat przeprowadzki Grzybka mają być kontynuowane.